Adam, no wywalczone, wyszarpane to zwycięstwo w samej końcówce. Fantastycznie te mecze w Bielsku-Białej teraz się układają, liczymy na serię, można powiedzieć.
No myślę, że już jakaś mała seria jest, ale na pewno nie wybiegajmy w przyszłość. Teraz będzie na pewno trzeba będzie szybko odpocząć, bo ciężki kolejny mecz nas czeka w piątek i na pewno na nim się koncentrujemy.
Delikatnie rzecz biorąc, warunki w Azji się nie rozpieszczały i chyba ciężko było zrealizować taktykę, którą założył wcześniej trener.
No na pewno no, tutaj było dużo przypadków, no nie ukrywajmy, no boisko było bardzo ciężkie, wręcz tragiczne, ale cóż, no ktoś zarządził, że mamy grać, cieszymy się, no wygraliśmy 2-0, myślę, że zasłużenie, troszeczkę przypadku, ale cóż, no jak to mówią, no szczęście sprzyja lepszym.
W pierwszej połowie to wy lepiej graliście, w drugiej lepiej grał Górnik, no ale to wy przechyliliście szalę zwycięstwa na swoją korzyść, można powiedzieć w dość niespodziewanym momencie.
No na pewno, ale mecz trwa 90 minut, nie patrzymy, jak graliśmy w pierwszej połowie, jak graliśmy w drugiej. Gra się do 90 minuty, no tak samo myślę, że jakby Łęczna strzeliła bramkę wcześniej, to by to wygrała, no my strzeliliśmy, nam się udało. Konsekwencja i cóż, no trzeba się cieszyć z 3 punktów.
Trener chyba bardzo dobrze was motywuje w szatni, bo to już trzecie zwycięstwo, trzeci mecz, w którym lepiej prezentujecie się właśnie po przerwie.
No na pewno nas motywuje, mobilizuje, ale przede wszystkim też można powiedzieć z pełną świadomością mamy drużynę i to jest najważniejsze. Nie jednostki, tylko cała drużyna się liczy i pokazujemy to na boisku.
Nie jednostki się liczą, ale ty śrubujesz swój najlepszy wynik w karierze pod względem bramek. Kolejne trafienie w lidze. No cóż, Adam Mójta goni napastników Podbeskidzia.
Nie no, spokojnie, spokojnie tutaj myślę, że z wielką pokorą do tego podchodzę, ale no jeszcze jak Bozia da, to myślę, że to nie będzie mój ostatni sezon, jak to wszyscy mówią, najlepszy. No zobaczymy, no nie wybiegajmy tak w przyszłość, co będzie, no. Trzeba cieszyć się z tego, co jest.